Słuchajcie, dzisiaj nie lada gratka. Temat, który myślę przyda się Wam na przyszłość bardziej, ale jak zawsze trochę informacji przemycę pomiędzy. Mam nadzieję, że przydatnych. Słuchajcie, piąty dzień kwarantanny. Siedzę w hotelu. Zawzięcie szukam mieszkania, co okazuje się nie lada wyczynem dla Polki, która dopiero przyjechała i dopiero rozpoczyna pracę i nie ma kontraktu od miesiąca, dwóch, trzech. Jestem skanowana od lewa do prawa i pytają o dosłownie wszystko. Także słuchajcie, naprawdę to jest jedna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć. Bardzo się różnimy. U nas pamiętam, że po prostu przychodziłam, mówiłam dzień dobry, tak chcę to mieszkanie, dziękuję, podpis i wszystko grało. Więc tym aspektem jestem zaskoczona, nie byłam na to przygotowana, ale jestem w hotelu, jest miło, są smakołyki, jest ciepło, jest okej. Uczę się holenderskiego, bo tutaj mówią flamandzki, mówią niderlandzki, ale de facto to jest holenderski, więc uczę się holenderskiego z Tomem z YouTube'a, także YouTube najlepszy. No, a dzisiaj temat rozstaniowy. Myślę, że jest na to sposób, dziewczyny, na tą sztukę zrywania nie ze strony zrywającej, tylko ze strony odbiorcy tej sytuacji. I oczywiście wszystko, co najlepsze dla Was. Jedziemy. W idealnym świecie osoba, która z nami zrywa, byłaby przejęta nami, martwiłaby się o nas i w wielu przypadkach nawet tak jest, że osoba, która z nami zrywa, również przeżywa to rozstanie, bo wie, że nas zraniła. Ale jest też drugi aspekt tej sytuacji, ponieważ widząc cierpienie drugiej osoby, kiedy od niej odchodzimy, wiemy, że mamy wartość, że ta osoba cierpi, bo straciła kogoś ważnego. Czyli tak naprawdę jest to też dowartościowujące bardzo mocno, kiedy my okazujemy komuś, kto z nami zrywa, że nie chcemy, żeby odszedł, że cierpimy, że jest nam przykro, że nie chcemy się z tym pogodzić. To jest dowartościowanie dla drugiej strony bardzo, bardzo mocne. Zobaczcie, że osoba, która z nami zrywa, zawsze gdzieś tam liczy na to, podświadomie, oczekuje tego, może tak, jest przygotowana na to, że będziesz cierpiała. Dlatego też faceci uciekają od tych rozmów, bo nie chcą tego widzieć, doświadczyć tego momentu, kiedy cię zranili. Mężczyźni ze swojej natury, uwierzcie mi, nie lubią być kimś, kto powoduje cierpienie czy ból.
w kobiecie i widzieć to. Oni tego nie chcą widzieć. Oni mogą wiedzieć, ale dopóki tego nie widzą, mężczyźni są wizualni, więc uciekają od takich sytuacji. No ale spodziewają się tego. Więc facet z tobą zrywa, spodziewa się, że będziesz cierpiała, że będziesz płakała, że będziesz prosiła o kolejną szansę albo zadawała milion pytań. Więc co należy zrobić, żeby zaskoczyć faceta w takiej sytuacji? Oczywiście nie przeżywać. To jest teoretycznie ten sposób, który Wam dzisiaj dam, jest bardzo prosty teoretycznie, naprawdę. Nie musicie nawet robić notatek, zapamiętacie to, gwarantuję. Natomiast w praktyce to jest sztuka kontrolowania reakcji na swoje emocje, bo emocji nie można kontrolować. One będą wzrastać w tobie i na pewno będzie się wytwarzało podciśnienie i będzie kula w gardle i będzie ciężko. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby tego nie dać po sobie poznać, żeby powiedzieć, uwaga, krótkie magiczne słowo, okej. I tak tą sytuację wygrać, że tak powiem, żeby to okej było w całym Twoim ciele. I w gestykulacji, i w mimice, żeby to było po prostu okej. Zrywasz ze mną? Okej. Ja jestem wartością. Chcesz wyjść? Zostawić mnie? Okej. Co daje nam dokładnie takie obrócenie sytuacji? Już w momencie, kiedy jest okej, już jest taka malutka myśl w głowie mężczyzny, co to się stanęło? Ona nie cierpi, nie pyta, nie płacze, nie tupie nogami, nie ma w ogóle reakcji, której się spodziewałem. Ojej, czy na pewno zrobiłem dobrze? I uwierzcie mi, że już na tym etapie facet zaczyna się zastanawiać, o co tu chodzi, bo jest to tak nieprzewidywalna i rzadka reakcja, niespotykana. My zawsze jesteśmy bardzo emocjonalne przy rozstaniach, więc tutaj zaskoczymy faceta. Okej. I kolejny aspekt bardzo ważny, nie zadajemy pytań. Jasne, chcemy znać odpowiedź. Każdy z nas lubi mieć jasną sytuację, załatwioną, zakończoną sprawę w głowie. Ale de facto, kiedy facet z nami zrywa, czy to tak naprawdę ma znaczenie dlaczego? Nie chce być z nami? Nie traktuje nas jak wartości, którą chce mieć w swoim życiu? Więc bez znaczenia jest to, z jakiej przyczyny. Nie chcesz być ze mną? Okej, nie muszę wiedzieć. To jest kolejny podpunkt, który jeszcze bardziej spowoduje, że będzie się działo w jego głowie bardzo dużo. Będzie się zastanawiał, o co chodzi. De facto, dobra, zerwałeś ze mną? Nie jesteśmy razem, nie dotyczysz mnie. To jest zerwanie, więc Tutaj nie ma więzów krwi, to jest zerwanie na polu romantycznym, więc tak naprawdę od tego momentu, kiedy ktoś zdewaluował Ciebie i Cię zostawia, to już nie powinna być Twoja sprawa. Oczywiście wiadomo, jak jest w praktyce, ale spróbuj potraktować tą sytuację jak w grze w pokera. Poker face i po prostu zachowaj to wszystko, co się w Tobie dzieje, na później, jak on już wyjdzie, jak już spotkanie się zakończy. Jest to naprawdę piękne zachowanie się z klasą, ze spokojem, z pełną akceptacją. Jest brak tego przeciągania liny, jeżeli chodzi o kontrolę sytuacji, kto jest tutaj ważniejszy, kto... Nie. Jest w porządku, jest totalny spokój. Uwierzcie mi, że w sytuacjach bardzo emocjonalnych, jaką sytuacją absolutnie jest zrywanie, to jest totalny szokens dla kogoś, że Ty potrafisz w tak spokojny sposób przyjąć tą informację, nie zadajesz pytań i jesteś w pełnej kontroli samej siebie. Uwierzcie mi, to robi wrażenie. I jest to nie tylko cudowny start dla no kontaktu, więc niezależnie od tego, czy chcesz, żeby ten facet do Ciebie wrócił, czy chcesz po prostu pójść do przodu i się zregenerować, to jest cudowny start. Po czasie będziesz czuła się wspaniale, że tak się zachowałaś, że miałaś kontrolę, że nie dałaś się ponieść emocjom, że dałaś tak naprawdę mu też tą wolność, którą on ma de facto, nie zatrzymując go na siłę, tylko zaakceptowałaś go ze wszystkimi jego prawami. Ludzie mają prawo nas zostawić, ludzie nas zostawiają. Po roku, po 5, po 10, po 15. Tak się zdarza i tak jest. I jest to wielka sztuka, sztuka akceptacji, ale ona naprawdę pokazuje klasę i myślę, że takie osoby, które tak potrafią się zachować, my wspominamy inaczej. One zapadają nam w pamięć i mamy do nich szacunek, bo w sytuacji kryzysowej zachować spokój to jest naprawdę piękna cecha. Podsumujmy zatem cały dzisiejszy sposób, czyli sposób na to, jak odbierać zrywanie i możecie ten sposób też wykorzystać na innych płaszczyznach życia, kiedy coś nie idzie po waszej myśli, czy to w biznesie, czy ktoś wam odmawia w pracy. Okej. Słuchajcie, przede wszystkim nie dowartościowujemy tej osoby, która z nami zrywa, która w tym momencie nas dewaluuje, więc my nie chcemy jeszcze bardziej podbudowywać tej osoby. No nie. Druga sprawa, już się pojawiają myśli w głowie faceta, bo sytuacja jest bardzo zaskakująca. Zaczyna być może wątpić w decyzję, którą podjął, bo w tym momencie wydajesz się kobietą o wysokiej klasy, naprawdę wysoka klasa. Nie każda kobieta dźwignie tą emocjonalną sytuację w taki sposób. Także to robi wrażenie i to sprawia, że facet dużo szybciej zacznie o nas myśleć, jeżeli będziecie chciały zrobić no contact. To dziewczyny, no contact zadziała dużo szybciej, jeżeli od początku sytuacji kryzysowej będziecie wychillowane. Nie po 100 telefonach, nie po 100 SMS-ach, tylko od początku. Coś się wydarzyło, ok, no contact. To zadziała dużo szybciej. Uwierzcie mi na słowo. Słuchajcie, my jesteśmy emocjonalne, wiecie o tym, czujecie to i to jest piękne i nigdy nie przestaniemy być. Natomiast reagowanie na bardzo emocjonujące nas wydarzenia i okoliczności w sposób spokojny robi niesamowite wrażenie. A dwa, ty czujesz, że przejmujesz kontrolę i daje ci to poczucie spokoju. A z czasem nabierasz też więcej szacunku do siebie i takiej dumy wewnętrznej, że nie dajesz się ponieść emocjom, a wiecie dobrze, że w emocjach mówimy czasami kilka słów za dużo i czasami żałujemy tego, jak się zachowujemy. Dlatego dzisiaj ode mnie dla Was taki sposób, okej, bez pytań, akceptuję i idę do przodu. I zobaczycie, że taka postawa robi wrażenie. Kto wie, co się wydarzy dalej, ale myślę, że jeżeli chcecie, żeby ktoś wrócił, to to jest wciąż najlepszy sposób i to spowoduje, że ten ktoś wróci szybciej. Także dziewczynki, całuję Was ogromnie z Belgii. Jest mi tu dobrze, nie martwcie się, dajemy radę. Szukamy dalej mieszkania, także to jest główny, że tak powiem, podpunkt wycieczki i teraz jesteśmy na tym etapie. Mam nadzieję, że niedługo już zrobię Welcome to my crib, naprawdę. I kolejny film, czyli piątkowy, będzie już z mojego mieszkania. Tymczasem, zuchy, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w piątek. Pa, pa!